No hej! <laughs> Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj robimy vloga z całego dnia. Czyli to nie jest back to school, więc przepraszam, jeśli się na tym zawiedliście, ale robię coś dla mnie bardzo ważnego. Dzisiaj. Bardzo. Teraz powinny być fanfary. Biegnę na 5 km w sztafetowych biegach wolności w Toruniu. Aż otworzę szafę. Aj, wow, chyba pierwsza szafa była zamknięta na początku. Nie wstałam dopiero, po prostu siedziałam i w sumie nic nie robiłam, bo jest sobota. Zjadłam śniadanie, jeśli to się liczy. Bieg zaczyna się o 22 dopiero, ale teraz chcę pojechać do krawca i go pobić, ponieważ już czwarty tydzień nie oddaje mi moich rzeczy, a miałam je dostać po 2 tygodniach. Więc zobaczcie moje przygotowania do biegu dzisiejsze, mój stres, bo stresuję się już od wczoraj wieczoru i sam bieg. Jest dla mnie dużo, bo ja sobie biegam od jakiegoś czasu i zapisałam się na ten bieg. Jest to bieg na 5 km. Każdy dostaje medalik, ale no to takie jest dla mnie wydarzenie dosyć spore i chciałam sobie zrobić z tego pamiątkę. Bieg właśnie jest o 22. Ja tam podejrzewam około 21:30 będę. Muszę jeszcze wcześniej pojechać odebrać zestaw startowy z moim numerem i tak dalej. Biegnie również Mikołaj Nowakosa. Może pobiegnie obok mnie moja mama, żeby mnie wspierać, żebym się nie popłakała w trakcie. <laughs> Tak, więc zobaczcie moje przygotowania. Ja się teraz pójdę przebrać, bo musimy właśnie pojechać do krawca, bo jest... Ja wam zaraz powiem, która jest. Jest 12:57. Sprawdzę to, jak będę to montować, która była godzina. Jeśli będzie taka, to jestem mistrzem. Ale idę się ogarnąć. On my way to kick my krawiec ass. Ale ty mówisz. Ja się nie kłócę, ja jestem ugodowa. No to wyjaśnisz go po prostu. Ale ja nie mówię. <laughs>
Coś takiego z jajem, no.
Wiesz, co jest z jajem? Poczekaj na drop. Albo ja ci zaraz coś puszczę. To my już na miejscu? Hehe. Halo. Yeah. Yeah. Zawsze bawią mnie te lustra. Chciałam powiedzieć, że zawsze bawią mnie te lustra, bo jest się zniekształconym, ale to ja jednak tak wyglądam.
A ja jestem każdym piękna.
Ja też. Mama ciastka. Albo nie, o fuj, to nie ciastka. Jest taka piosenka i się tam stoi, stoi się.
Pokażę wam, co znaczy zdrowo odżywiać się przed biegiem.
A, podobrały. Halo. No co?
No ja biegnę przecież, halo!
No dziecko przecież.
Dojechali. Szafa jak zawsze jest otwarta. Jest godzina 20:26. O 22 jest start, ale wcześniej, pozwolicie, że będę zakładała buty. Wcześniej się ustawiamy, tam jest rozgrzewka jakaś, ale ja na to raczej nie idę. Trzeba się wcześniej ustawić do stref odpowiednich i tak dalej. Poza tym ja muszę podjechać wcześniej, bo no, jest 20:26, a musimy podjechać wcześniej jeszcze po zestaw startowy. Ja idę. Muszę jeszcze sobie wziąć jakąś bluzę ze sobą, ale idziemy. I idziemy na bieg. Idziemy. Let's go. Zrobiłam to. I mam swój pierwszy medal. Nie wiem, czy to widzicie. Taki medalik. Jest. Mam opaskę, która jest cała przepocona, bo mi się tak spociła ręka. Mam, kochani, mam baterię słabą, ale mam numer startowy. I tu jest Tamara. I tu był, wiecie, taki fajny zestaw startowy. I tu dostałam sobie batonika. Ja go sobie z chęcią zjem, chociaż jest brzoskwinią. I dostałam... Jesteście na to gotowi? Lech. 0%, 0 alkoholu, żeby nie było. Czy powinnam teraz wypić moje piwo bezalkoholowe? <gasps> O fuj, zapach piwa. O nie, ono cieknie, ja to będę musiała zmywać. O fuj. Posprzątajmy po imprezie, nie wiem, gdzie to jest, tu to jest. O tak.